Trio z Arturem i Rakso, czyli znęcanie się nad przeciwnikami. Leży.
90 biało. Ostatni panowie, robicie to.
Leży, dobra. Jeszcze jeden team!
Kolejny! Zero!
Leży, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jestem.
130 mniej, 130 mniej.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Masz go? Let's go! Nade mną.
Aport!
Nad Rakso. Robi to, robi to. Jej!
Siusiak wam w pupę.
I ciągłe podnoszenie Artura. To ostatnie zobaczcie podczas całego odcinka. 40 tysięcy polubień i lecimy z kolejnym trio z prosami. Jakimi? Napiszcie na dole. Standardowo wpisujcie kodzik Jacob, subujcie kanał z dzwonkiem tam na dole i wpadajcie do chłopaków. Zapraszam do oglądania. Możesz się chwilę zmutować, Artur?
Artur.
Artur.
Jasne.
Sprawa wygląda tak, że jak padnie, to go nie podnosimy, dobra?
Dobra.
Dobra, okej, dzięki.
Cześć, Artur.
Cześć, Artur. Artur.
Już mogę?
Proszę.
Tak, tak, już możesz, no. Okej, mam skrzynkę, mam skrzynkę, mam skrzynkę.
Ty, my nie mamy clear Makrosa? Dawaj coś. Cokolwiek.
No nie mam.
No ten rewolwer nawet.
Ktoś ma wuja.
Chłop, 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 chłop.
Wuj jest...
O nie, panowie.
Leży, leży, leży.
99.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie no nie, podnieśmy go, podnieśmy. Teraz mi go szkoda.
O nie, ale...
Masz, młody.
No właśnie, wujaszkiem chciałem wziąć.
Do pampa, zero mam. Słyszysz? Nie strzela. No.
<laughs> Już nie strzela. Ziomek! Ale zmisowałem. Ma zero, ma zero.
Na dole dwóch.
Jest mój. Dobra, okej, git.
Na dole dwóch. Trzeci, trzeci, trzeci. Nice.
Nice.
No czemu na trzecim zawsze?
To ja, to ja.
Ej, ale chłopiec na siance, Jacob!
Nie mam pompy, nie mam pompy, nie mam pompy. Jestem, jestem. Gdzie?
Jacob!
Jest na nas! Ja go nie widziałem.
Nie, no przecież granie z tuchedem.
<laughs> Podnieśli się.
Ty, chłop.
Jest krak, jest krak. Gdzie on jest?
No, Jacob, musisz ich zabić.
White skinek.
Nic nie robiłeś, ale to jest twoja chwila, Jacob, kiedy ugrywasz fighta. Let's go, Jacob, robisz to!
O nie.
Wierzę w ciebie.
Dzięki, mam zero. Ziomek, ziomek, ziomek.
One shot.
Leży.
No i git.
Ja nie wiem, wszyscy ludzie.
Kolejny, kolejny team.
Na mnie, na mnie, na mnie, szefu pomocy potrzebuję.
Idę, <laughs> szefu.
No gdzie oni są?
Jestem, on ma zero. Leży, dobra.
Co jest grane w ogóle?
Jezu, kiszczek, że więcej od nich dwóch? <clears throat> Tak łatwo jeszcze nigdy nie było, tak łatwo jeszcze nigdy nie było.
To chyba oszukane.
Mhm.
O!
A! <laughs>
No nie cieszę się!
Co? Nie, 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 chodź, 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 chodź. Dobra. Co się dzieje?
Zmęczony jest, zmęczony, no.
Artur, ale że tu...
Siadam z Arturem. <laughs> Ale że Snake?
Dawaj dwa rifty, żebyś nie zdążył.
Dobra.
O!
Nie no, chyba szefowi zostawimy. A może nie?
No co, skakuj.
<laughs> Ale trafił idealnie, co jest?
No, za 3 punkty. Dokąd ten kosz?
Wyleciał! Co jest? Dostał
Nie,
Dokąd ten
dach, dostał dach.
nie dzieje, no.
kosz prowadzi? Nie daj mu do kosza wejść.
Dwóch, dwóch, dwóch!
Nie no, ziomeczki się teleportują, tak?
Na mnie, w boksie.
Jeden leży. Dobra.
O nie.
Ja mam laga, ja mam laga!
Uwaga.
Co to jest?
Co jest grane?
Dobra, żyję.
Przez ścianę! Szybko, szybko, bo ryzuje na mnie chłopa. Pomocy, pode mną.
Gdzie?
Pode mną!
Dobra, leżą!
Nice!
Jezu, ale że trzeba podnosić
Ale to jest...
Czy Jacob mo...
obydwóch!
Killszczek, Jezusie!
Ale to jest takie oszukane.
Zrób mu killszczeka.
Możesz się wytłumaczyć, Artur.
Dobra, wywaliło mi internet.
Tak, okej.
2 na 1, nie fair.
Okej, <laughs> widzę, że skrótowo rozmawiamy, skrótowo.
Dobra, trzecie to już spaza nie mam, cały czas, cały czas.
Marnuję dla ciebie wszystkie banspady, Artur, żebyś szybciej wrócił do gry. Go.
Tego spazika to też zmarnujesz?
Dostał! Jezus, ja trafiłem!
No way!
No way!
Headshot snipe, tak się to robi, Jacob, a nie.
No właśnie.
No już mili byli przez chwilę, no.
Crasha gry dostałem. Jacob, masz
Zobaczmy.
No.
jedno zadanie.
Mhm.
Artur nie może mnie prześcignąć w killach.
Czekaj, tutaj na lewo, patrz.
Tutaj, tutaj po lewej, no prosto, na kamim. Dzieje się, dzieje się.
No Artur pójdzie. Mhm.
Na czym?
No co, Artur split.
No okej. O, o. Pod nami, pod nami. Spalili tutaj wszystko. Nie padaj, nie padaj.
Box. Zero.
Ma zero, ma zero.
Zero.
Dostał ode mnie 30. O, ja nie mam ban spada. Co jest? On ma zero, on ma zero. Dostał ode mnie 60 white. Zabijesz go?
Już go zabijam. No nie!
Już go zabiłem. No! Co ty
Ale złodziej!
Dobrze, że to powiedział.
Nie.
Ja nic nie muszę. Co jest, co jest, co jest? Idę do ciebie, idę do ciebie.
Kolejna.
Mam. Nie!
Zero.
Nie trafiłem pompy, jak Arturajma zrobiłem.
1 HP, 1 HP, 1 HP.
Gdzie on uciekł?
Krak.
Dwa hiciki, tak o dobrze, Artur, są fragi, ładnie idzie.
No nie! Ale ja muszę Rakso dogonić.
<laughs> A, musisz.
W takim tempie to szybko tego nie zrobię.
A ty myślisz, że fraga ci tam zrobić? Oj, Arturek. Dostał 50, dostał 50.
Elegancko, elegancko.
Ten drugi ma krak. To jakiś debil. Znaczy przyjaciel. 20 HP, 20 HP, ten zielony ma 20. Ty, oni nie, oni pierwszy raz grę odpalili.
Zero.
No joke.
No gdzie on ucieka?
No, on mnie zabije. Dobra, leży.
Dead.
Mój też. Został ostatni. Przeszukuję. Zabijaj.
Dead.
No to jednak nie przeszukuję. Dobra, Artur 5, dawaj do przodu. Masz coś, co wybija? To wszystko? Nie masz tego?
A,
Ja pierdolę, dobra.
chodź.
Dostał 100, znaczy 80, ale to prawie 100, jakbyśmy zaokrąglili. Dostał 100! Dobra, Artur. Chodź, on uciekł na dół. Ma kraka. Nie, nie zaboksowałem go. Co jest? Chodź tu. Otwórz, otwórz. Mam go. Ma zero, ma zero. No!
Dead. Let's go.
Nie powiem, że ci wybaczam. Takich rzeczy się nie wybacza.
No co?
No co, no?
Nie radziłeś sobie i musiałem mu 198 aż.
Nie radziłeś sobie. 198 jeszcze powiem, bo wiesz, że miał 30. Gdzie masz tego drugiego?
Nie ma. Nikogo tu nie ma.
Jak tak mówi, to na pewno ma gościa. Gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest?
Dobra, podpowiem ci, bo on się bawi w chowan... Bawi w chowanego.
Jest pod schodami. Jest tu!
On gdzieś tu jest.
Let's go!
No jak? Za kartonem? No nie, nie, nie.
Złoty spas! Dobra, let's go!
To jest niemożliwe.
Co masz, co masz? Nie!
Ale tak będziemy cały czas?
Chodź tu, impulsa użyję.
On nie użyje. On mnie wysadzi.
Nie!
Ale ty chciałeś to zrobić. Ja cię znam. On został ostatni, on jest na mnie.
Nie!
Uuu!
Nie, nie! 5 fragów mam, nie!
Tak, tak. Ma 5 fragów?
Tak, jak są więcej!
Artur ma 5 fragów, widzowie, a Rakso 6.
Ale schował. 1 HP, 1 HP, 1 HP! Tu z prawej teraz. A dobra, on umarł.
No ile to ma HP? Dobra, leży.
Ale noob na Rakso. Ale on noobem.
Co jest?
Jacob need help. No, Jacob potrzebuje pomocy.
To jest jakieś, nie wiem.
Tak.
Rakso, żyjesz?
Rakso już zabił wszystkich.
No.
Żyj, Rakso, żyj!
Żyję. A, ty żeś to skolapsował.
No mówiłem. O nie, jestem martwy, jestem martwy. Zabiłem kogoś, co jest? Jest white, jest white!
No dobra.
Masz go na hita, masz go na hita, Artur.
Po schodkach lecę. No po schodkach, no.
Dobrze. A ten... <laughs> Artur, Artur.
Umrę, umrę, umrę! Mam jeden mac, jeden mac.
Uwaga, uwaga, następna ekipa, uwaga, uwaga!
Lecę.
Spadły dwa, no idealnie, no. Nie będzie kłótni.
No i super. No dobra, fajnie.
Ósma osoba leci, co jest?
Chłop mnie właśnie przejechał po prostu.
Chodź, zabijam.
Co to jest? Laser w sekundę.
Szejkujemy, szejkujemy.
No to i tak mnie dojadą. Tu jest tyle ekip. Jeden dostał 60.
Tam w tym krzaku się biją.
Tutaj, tak?
No, typ. Nice. Jeszcze jeden obok.
Dobra, to trio leży.
Trio? Co ty gadasz?
Na Jacobie, trójka, trójka, trójka. Ej, karta, karta!
Jacob, pomocy, mam 0 maca.
Masz.
Wytrzymaj, Jacob. 2 sekundy.
Jacob shitonuje! Wow!
Ma minus 100, ma minus 100, ma minus 100. Musisz mi to otworzyć.
2 na 2.
Dobra, dobra, jestem z tobą, jestem z tobą. Zabijesz ich?
Nie, jeden do środka ucieka, jeden jest tutaj.
Mam go box, mam go box. Moje.
0 ma.
Let's go!
I jeden jest w środku jeszcze jeden chłop.
No.
Nie no, jak on umarł od razu. A, to inny team, inny team.
Nie, jeszcze jeden chłop. Ja mam 0 maca.
Oskarek!
Tylko buś. Tylko buś.
Jestem. Łap! Nie to!
Ale nie broń!
Macy!
Samochodu szuka pewnie.
Jest tu.
To nie on nadal.
Dobra, jestem z tobą.
Ale... O, chyba kolejny team chce się z nami.
Trzy osoby, trzy osoby.
Tak. Szybko po lód, młody. Lecimy na tego, lecimy na tego!
Dzięki za mas.
Dostał ode mnie 40. Od ciebie coś dostał?
Oczywiście, że nie.
Okej, okej, nie przejmuj się.
No spokojnie, tych na daleko to już wyjaśnię.
Masz go?
200. Tak, nie dobijajcie.
Super.
Cała ekipa, cała ekipa, help, help, help! To była wola walki. No i lipa, na mnie jest typ.
Mam dwóch chłopa, Rakso. Tak. Ten tor ma mało.
Nie wiem, Rakso... Nie, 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 to jest jakieś nieporozumienie.
No dobra, leżą, leżą, Rakso, jest super.
Rakso trafia na ludzi, którzy się nie ruszają, a na mnie akurat tylko.
O Boże, ale ich zeszytonowałem.
A nie tak.
A weźmiesz kartę Arturka?
A coś z tymi po prawej.
Jezu, no i dwa fragi mam, to jest nie do zrobienia już, no.
Coś z tymi po prawej.
Nie no, Artur jest git, rekord śmierci, jest super. Daj mu snajpę, jest crack. Nice.
O, Rakso, nice headshot.
Dobra, całe szczęście, że to była głowa.
Jesteś sam totalnie. A, dobra, przyzwyczaił się.
Przyzwyczaił się.
Ho.
Idę.
Kasolo.
Ło, dwóch, trzech! Co on robi?
Ucieka.
Gdzie on uciekł? Dobra, Rakso, crashpad, my się nie boimy. Jazda. Dobra, leży.
Let's go!
On uciekł na dół. 9 dostał z pompy, pog.
No jak to nie była głowa?
Ale Rakso noob.
Potrzebuję twojej pomocy. Mam ich wszystkich w box.
Idę.
To nie moje, to nie moje!
Otwieram ci plecy, otworzę ci plecy.
Jeden dostał 70. O, dostałeś spam!
Za głęboko, Jacob. Dobra. Shitonuj!
Ma 0, ma 0, 1. Tak jest dosłownie.
Otwieraj!
To było nasze!
Zero. Nie.
Dobra.
Podmieniaj!
Podmieniam!
Zero.
200. 0, 200. <laughs> Co jest? Masz czym tam wejść? Ja mam crashpada. Tam mam minus 100. Dobra, masz go za free. Nice, super.
Nice.
Weź go tam tutaj, cyk. Idę do ciebie, idę do ciebie, Oskar. Jest tu w boksie.
Pod kołnem jest, no.
Ta, widzę. Trzyma, trzyma. A ty mu wchodzisz.
Zero.
Jestem. Dobra, dobra, faktycznie miał 0.
No trzymaj tą ścianę!
No trzymam! Moje, moje! Dobra, leży. Nie krzycz na mnie, ja się pod presją czuję, Oskar. Kiedyś byłeś taki miły, miałeś taki ładny nick, a teraz co?
Jesteśmy na wojnie, nie narzekaj.
Oni coś tam próbują. O kurde. Powaliłem kogoś, WTF.
Jeden w samochodzie siedzi.
Woo!
1 HP 1. Dead.
Wierzę, wierzę.
Las, las, las!
Kilofik, kilofik. Mam, dobra, robię mu kilof.
Dawaj, dawaj.
Mam! Dostał! Nie, odbił mnie. Dobra, leży, let's go.
A.
<laughs> Mamy to.
Let's go.
Let's go, team! Ale carry!
To było 40 bomb, czat?
Solo. No.
40 bomb. Artur, pozdrów i ty.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Pozdrawiam YouTube.